To jest po poprzednim odcinku, jeszcze nawet nie posprzątałem, bo dopiero co wróciłem z pracy. E, tak, siedemnasta czterdzieści trzy, ja dopiero wróciłem z pracy. E, to, by, to ma być książka. Podobno. Miała być, mieć premierę jutro, więc mm, pożyjemy, zobaczymy. Myślałem, że będzie grubsza. To tak. czterdzieści pięć złotych, czyli darmowa dostawa do paczkomatu. No jest, w imię Boga. Zatwierdzono przez kościelny trupa numer dwieście pięć, czyli jest ten dwu... Ostatnio było... Yy... Nie wiem, to miało być jakaś niby aksamitna, ale no bez przesady. Jest jeszcze do tego magnesik. W imię Boga. Wydany przez Czter Fantastycznie, więc jakby ktoś ją... O Jezu, tak. Dominika Skoczyń, Skoczeń, przepraszam. Dla mnie to są za duże już literki, więc... Ile tego jest? Tak naprawdę jest, jest. Podziękowania. Koniec. To jest trzysta trzydzieści sześć stron. Więc mam. W imię Boga. Uff. I zaraz będę musiał to wszystko posprzątać. Te wielkie paczki, więc nie wiem, gdzie je wrzucę. Mam plan. Sprytny. Jaki? Sprytny. Ech. Więc dziękuję za oglądanie. Do zobaczyska, papa. Ja będę czytał chyba w tą książkę w weekend. O, taki plan.